YouTube, powiedz mi proszę, co się z tobą od pewnego czasu dzieje? Ostatnio YouTube postanowił usunąć mój filmik, czyli pierwszą część Spróbuj się nie zaśmiać, ponieważ ich argumentem było to, że mój film złamał wytyczne społeczności. Wytyczne społeczności są to po prostu reguły, których no nie należy naruszać, typu pornografia na filmach, jakieś pokazanie drastycznych rzeczy i tak dalej. Ostatnio przeglądając sobie YouTube'a wchodzę w jakąś stronę, a tutaj nagle pokazuje mi się komunikat, że mój film został zgłoszony przez jakiegoś bardzo życzliwego osobnika i właśnie YouTube rozpatrzył to roszczenie, no i wyszło tak, że po prostu mój film jakby no wpisuje się w łamanie tych wytycznych, no i cóż, i został usunięty. Postanowiłem sobie jeszcze bardziej tak dogłębnie sprawdzić te wytyczne, może nie wiem, może czegoś nie doczytałem, może faktycznie jest wina po mojej stronie, może no coś zrobiłem nie tak, tak więc okej, dostosowałbym się do tego. W wytycznych jest napisane, że film nie może propagować nagości, a także treści pornograficznych, treści szkodliwych i niebezpiecznych, czyli takich, które mogą zachęcić do zrobienia rzeczy jakichś niebezpiecznych, wiecie o co chodzi, coś co może po prostu jakby trwale wpłynąć na zdrowie i tak dalej człowieka. Kolejnym punktem są treści drastyczne i zawierające przemoc, czyli wiadomo, jakieś przemoc na zwierzętach, ludziach i tak dalej, nie wolno takich rzeczy robić. Okej, rozumiem. Prawa autorskie, czyli no oczywiście wiadoma sprawa, nie możemy używać filmów, do których prawa mają inne osoby. Spróbuj się nie zaśmiać to, jak wiadomo, reaction video, czyli moja osoba reaguje na materiał innego twórcy. Ale tutaj muszę jakby się obronić pod tym względem, że z każdego takiego materiału, chociaż mam ich niedużo na kanale, ale z każdego takiego materiału w opisie zawsze podaję link do twórcy, link do filmiku, a także zaznaczam, że film został wykorzystany zgodnie z prawem cytatu, że jest on dobrze i prawidłowo wykorzystany. No ale cóż. Oczywiście jestem trochę w kropce, ponieważ wiele filmów naprawdę znanych i oglądanych w milionach odsłon jakby kwalifikuje się do tego programu. Kwalifikuje się po to, aby usunąć, a jednak nie są one usuwane, natomiast mój film jakimś trafem został usunięty i jestem po prostu ciekawy dlaczego. Dlaczego w moim filmie, w którym staram się przestrzegać wszelkie możliwe normy, został on usunięty, natomiast w innych filmach w polecanych wyświetlają mi się porno, a także jakieś filmy, w których głównym targetem jest żyganie. Z ciekawości wpisałem frazę porn w YouTube, no i co mi się otworzyło?
O kurwa!
Myślę, że to wcale, a wcale nie kwalifikuje się do wytycznych społeczności. Przecież to jest normalne, tak? Szczerze mówiąc to nie, że podłamała mnie ta sytuacja, ale trochę, że tak powiem, zniechęciłem się.
Zniechęciłem się do nagrywania i oczywiście dalej będę robił to, co robię. Nie zamierzam, że tak powiem, przestawać, ale nie podoba mi się to, w jaką stronę idzie YouTube. Powiedzmy, że mamy jakiegoś małego chłopca, małą dziewczynkę, która ogląda cały czas Minecrafta. Ogląda cały czas Minecrafta, tak więc powinny mu się wyświetlać Minecraft w polecanych, ewentualnie gry podobne do Minecrafta, które właśnie jakby zainteresują, że dalej on będzie szedł w stronę tych gier. Natomiast w polecanych wyświetlają mu się pornosy. Quo vadis YouTube? Quo vadis? Ja rozumiem te wszystkie algorytmy i tak dalej. Ostatnio bardzo dużo się słyszy o tych wszystkich algorytmach. Naprawdę to rozumiem, ale kurczę, jako twórca nie podoba mi się to, że powiedzmy nad jakimś filmem spędzam określoną ilość czasu, staram się, aby po prostu było to jak najlepsze, po prostu jak najfajniej to wyglądało, a YouTube mi robi takie tutaj numery. No cóż. Jestem taką osobą, która uczy się na błędach, mam nadzieję, że już więcej takich rzeczy, że tak powiem, na swoim kanale nie spotkam. No i tyle. Musiałem się wygadać. Dobrze, tak więc tym jakże nieoptymistycznym akcentem będę się z wami żegnał. Trzymajcie się, cześć, do następnego razu i pa pa. Tu, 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 tu.
O nie.